Bitcoin przekroczył magiczną barierę piętnastu tysięcy dolarów. Czy to koniec wzrostów, czy jednak zobaczymy nowe A T H w dwa tysiące dwudziestym roku? Jak zarabiać na rynku kryptowalut oraz aktualna sytuacja na Bitcoinie i Ethereum. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut, a w dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie i Ethereum. Powiem Wam o moich potencjalnych scenariuszach zarówno wzrostowych, jak i spadkowych właśnie dla Bitcoina i Ethereum. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię możliwości zarabiania w internecie, rynek kryptowalut i edukacja z nim związana, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Nie zapomnij przybić dzwona, zostawić łapki w górę i lecimy z tematem. W ostatnich dniach widzimy niesamowite wzrosty na Bitcoinie. Od kilku dobrych tygodni, od kilkunastu dobrych tygodni mówiliśmy o tym, że do wyborów w Stanach rynki finansowe będą pompowane, w tym również rynek Bitcoina. Można spodziewać się było właśnie wzrostu, o tym, o czym mówiłem wcześniej, do poziomu czternaście tysięcy pięćset, czternaście tysięcy osiemset, gdzie był wyznaczony poziom zniesienia Fibonacciego, o czym rozmawialiśmy w poprzednich analizach. Cena przebiła te poziomy, doszła prawie wczoraj do szesnastu tysięcy dolarów. Zobaczyliśmy również wczoraj wystrzał na altcoinach, o czym porozmawiamy sobie za momencik przy analizie Ethereum. Jak widzimy, tutaj jesteśmy na stronie CoinGecko, na indeksie CoinGecko, gdzie możemy sobie właśnie zobaczyć, jak wygląda sytuacja na danej kryptowalucie i widzimy, że cały rynek niemalże na zielono, z małymi wyjątkami w skali tygodnia, natomiast jeżeli chodzi o dwadzieścia cztery godziny, to cały rynek praktycznie poszedł w górę z jakimiś tam małymi korektami, ale wczoraj wszystko po prostu wystrzeliło w górę wraz z Bitcoinem. I teraz pytanie, co w takiej sytuacji robić? Czy ładować się do tego rozpędzonego pociągu, czy jednak poczekać na jakąś korektę? Oczywiście to jest kwestia indywidualna i ja nie będę mówił Ci tutaj, co Ty masz zrobić, ponieważ to, co tutaj słyszysz, to są moje tylko i wyłącznie opinie, to nie jest porada inwestycyjna. Ja natomiast to, o czym Wam mówiłem wcześniej, swoje zyski zacząłem realizować na poziomie dwanaście tysięcy osiemset, gdzie była moja pierwsza strefa, druga strefa to właśnie czternaście tysięcy pięćset i dzisiaj jeszcze sprzedałem przy poziomie piętnaście tysięcy siedemset bitcoina. I tak co tysiąc, tysiąc pięćset dolarów będę sprzedawał kolejną jego część. Widzimy ogromne wzrosty, tak naprawdę od września nie mieliśmy, mieliśmy jedną korektę tak naprawdę tutaj na początek, a kiedy rozpoczął się ten mocny impuls, tutaj kiedy to mierzyliśmy, to było z jedenastu tysięcy stu dolarów, to widzimy, że Bitcoin urósł już o kilkadziesiąt procent, o czterdzieści dwa procent. Także bardzo, bardzo duże wzrosty, jeżeli chodzi o Bitcoina.
Widzimy, że ten poziom sto sześćdziesiąt jeden Fibo został, e, przebity. Za chwilkę sobie zobaczymy to na innej giełdzie, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o, e, większe interwały, e, gdzie jesteśmy na rynku i czego możemy się, e, spodziewać. Widzimy, że ten scenariusz, o którym Wam mówiłem wcześniej, on teraz troszeczkę ulegnie zmianie, ponieważ cena doszła do, e, kolejnych poziomów. To może sobie na razie skasuję, ten materiał jest nagrany, natomiast ja i tak będę spodziewał się zejścia ceny i jakiejś korekty, ponieważ cena no nie, nie może rosnąć cały czas. Oczywiście mieliśmy tutaj, e, pierwszy A T H i widzimy, że mamy również taką, można powiedzieć, że powoli nam się robi taka parabola tutaj i Bitcoin idzie bardzo, bardzo mocno na interwale jednodniowym, to widzimy. Tak naprawdę, jeżeli byśmy sobie zmierzyli wzrosty od marca, to będą one rzędu kilkuset procent, ponad trzysta procent wzrostów od marca na samym Bitcoinie. Jeżeli chodzi o wszyscy, całe wzrosty na Bitcoinie i ostatni szczyt, zobaczmy sobie, gdzie cena jest aktualnie, na jakim poziomie, e, cena dochodzi właśnie do siedemdziesiąt osiem procent zniesienia Fibonacciego i zobaczymy, czy będziemy mieli tu jakąś reakcję właśnie z tego poziomu i rozpoczęcie korekty. Mamy ostatni szczyt na poziomie czternastu tysięcy dolarów, trzynaście tysięcy dziewięćset i jestem ciekaw, czy cena zejdzie do właśnie do tego poziomu, aby go przetestować, przetestować ostatni szczyt przed wybiciem, ostatni szczyt przed tymi, e, spadkami, przetestować go i być może wtedy zobaczymy jakąś kontynuację, e, wzrostów. Zmierzmy sobie jeszcze te, te wzrosty, zobaczmy, czy i gdzie mamy jakieś poziomy Fibo, po to, aby sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten impuls trzydzieści osiem, Fibo pokrywa się z sześćdziesiąt jeden, jest w takiej bliskiej strefie. Jeżeli chodzi o te poziomy, a rozpoczęcie tego z poziomu jedenastu tysięcy, ok, czyli mamy strefę trzynastu tysięcy, trzynaście tysięcy trzysta, to są dwa poziomy zniesienia Fibonacciego sześćdziesiąt jeden procent. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda poziom Fibonacciego na tym ostatnim impulsie, w zasadzie nie od ostatnim impulsie, tylko od kiedy zaczęły się te wzrosty, czyli po wrześniowych spadkach, po sierpniowych, nie, w sumie tak, wrześniowych spadkach i wrześniowych wzrostach, od kiedy to się zaczęło, ponieważ na początek były spadki, potem właśnie zaczęły się te wzrosty i widzimy, że okolice czternastu tysięcy dolarów są to również okolice trzydziestu ośmiu procent zniesienia Fibonacciego, czyli takiego zakresu, pierwszego zakresu korekty.
Zobaczmy sobie, jak to wygląda, gdybyśmy to sobie gdzieś tutaj jeszcze pokryli z zakresami korekty. Widzimy, że ten obszar, już go widzę, będzie również w zakresie korekty według strategii Mister Porady, naszego forum, gdzie uczymy się, jak zarabiać na rynku kryptowalut oraz mamy dostęp do analiz i sygnałów od zawodowego tradera, o czym również porozmawiamy sobie w dalszej części tego materiału, bo być może nie wiesz, czym jest forum Mister Porada. To jest miejsce, w którym ja się edukuję, gdzie pokazuję Wam również elementy tej strategii tutaj na swoich analizach. I na forum również mamy dostępne sygnały, o których rozmawiamy w niedzielę, które właśnie w niedzielę sobie podsumowujemy. Zobaczymy sobie skuteczność tych sygnałów, które były dostępne w tym tygodniu. Także jeżeli chcielibyście zacząć swoją edukację lub mieć możliwość podczas tej edukacji korzystania z gotowych sygnałów na wzrosty, to tutaj znajdziecie właśnie na mojej stronie informacje oraz wartości, jakie otrzymujecie, dołączając do naszego forum. Pamiętajcie, aby napisać do mnie na Facebooku, czy na Instagramie, czy mailowo z zapytaniem o aktualny rabat, jaki dla Was przygotowałem, jeżeli będziecie chcieli razem z nami tutaj się uczyć, razem z nami współpracować. Plus dodatkowo możecie dołączyć do mojej prywatnej grupy już poza samym forum. Także wbijajcie na moją stronę, tutaj znajdziecie wszystkie informacje i wracajmy do analizy. Widzimy, że zakres tej największej korekty, która nie została wybita jeszcze od samego marca, jest właśnie w tej strefie trzydziestu ośmiu procent zniesienia Fibonacciego całego tego ruchu. I zobaczmy sobie jeszcze jedną rzecz. Ciekaw jestem, jak wygląda, gdzie jest sześćdziesiąt jeden procent Fibo tego ostatniego impulsu wzrostowego. Ok, sześćdziesiąt jeden Fibo teraz mamy tutaj, a sześćdziesiąt jeden Fibo całego impulsu mamy, ok, na dwanaście tysięcy pięćset, więc bardzo ciekawa sytuacja. To jest, to są te poziomy, gdzie były wcześniejsze opory i widzimy, że cena właśnie stąd spadła we wrześniu, potem to mocnym impulsem przebiła, więc na pewno tą strefę z aktualnego poziomu można sobie zaznaczyć, gdyby był nowy jeszcze szczyt wybity. Oczywiście tę strefę trzeba będzie sobie przesuwać wraz z tym ruchem. Także jeżeli chodzi o Bitcoina i aktualną taką sytuację lokalną, to poziom czternaście tysięcy sześćset, czternaście tysięcy dziewięćset, czyli ta pierwsza zielona strefa, jest strefą, gdzie możemy zobaczyć jeszcze kontynuację wzrostu, czyli teraz lekka korekta do tego obszaru bądź tego obszaru i kontynuacja, i cały czas jeszcze tutaj trzynaście tysięcy dziewięćset, trzynaście tysięcy czterysta trzyma cenę przed spadkami. Jest to zakres tej korekty, o której właśnie przed chwilą rozmawialiśmy, czyli korekty, która nie została wybita od marca. Jest to pierwsza korekta, która była właśnie w tym całym impulsie już wzrostowym, w tym całym trendzie wzrostowym, który był po tych mocnych spadkach. Pamiętajmy o tym, że mamy jeszcze do wypełnienia gapy na C M E. O, widzimy, że nowy gap nam się tutaj stworzył. Mamy nowy gap na C M E. Dziwne, dlaczego on był wczoraj? Być może giełdy były pozamykane, gapy robią nam się w ciągu, raczej w ciągu weekendu, podczas gdy są zamknięte giełdy. I widzimy, że gapy mamy na jedenastu tysiącach, na dziesięciu tysiącach i na dziewięć tysięcy siedemset. Także tutaj ja również będę miał swoje oferty wystawione po tych spadkach. Jeżeli cena by tutaj spadła, to mamy spadek rzędu czterdziestu procent, co jest na rynku, na rynkach finansowych, na rynku Bitcoina normalną rzeczą, ponieważ niejednokrotnie widzieliśmy takie sytuacje, kiedy były mocne wzrosty, chociażby w zeszłym roku z sześciu tysięcy do dziesięciu tysięcy pięciuset, o trzysta procent prawie, i potem mieliśmy spadki rzędu pięćdziesięciu procent, a z tymi marcowymi nawet siedemdziesięciu procent, po to, aby cena znowu urosła o kolejne trzysta procent. Także jak widzicie, jeżeli ktoś powie, że taki spadek jest niemożliwy, no to po prostu troszeczkę nie ma pojęcia, o czym mówi. Ok, jeżeli chodzi o Bitcoina, ja w tym momencie osobiście nie kupuję, ja w tym momencie realizuję zyski i sprzedaję część swojego portfolio, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Tutaj, jeżeli chodzi o Ethereum, dawałem wczoraj swój pomysł na trade na naszym forum właśnie z tego poziomu po negacji scenariusza spadkowego, o którym mówiłem Wam w poprzednim filmie. Tutaj była pozycja na spadki, ta pozycja została zanegowana, tutaj zaliczyliśmy stop lossa, dałem pomysł na longa i pierwszy take profit był na poziomie czterystu czternastu, a drugi na czterystu dwudziestu czterech dolarach. Natomiast widzimy, że cena doszła wyżej do tej strefy, którą miałem już wyznaczoną dużo, dużo wcześniej i mówiliśmy o tym również od kilku dobrych tygodni. I jak widzimy, cena właśnie się tutaj zatrzymała i powoli nam zaczyna spadać. Zobaczymy, jak daleko, jak mocno. O tych moich pomysłach na trade porozmawiamy sobie w niedzielę. Mówiłem Wam o tym również, że ten podwójny szczyt zostanie wybity, co miało właśnie miejsce przy tym wczorajszym wzroście. Widzimy, że cena również wybiła, wybiła się z tego kanału, o którym rozmawialiśmy również w poprzednich analizach i zrobili właśnie ten retest i tutaj też były właśnie moje uśrednienia na pozycję. Moja pozycja była uśredniona jeszcze maksymalnie tutaj, natomiast na Binance, gdzie większość osób z naszego forum gra, niestety to uśrednienie nie zostało złapane, ale widzimy, że cena bardzo mocno poszła w górę, zrealizowała wszystkie take profity. No i tutaj była jeszcze jedna pozycja, o której porozmawiamy sobie już w, w niedzielę, w podsumowaniu tygodnia.
analiz i sygnałów dostępnych na forum edukacyjnym mister Porada. Więc jeżeli chodzi o Ethereum, tutaj również strefy się zmieniają. Jeżeli chodzi o Ethereum, taka strefa, gdzie można spodziewać się kontynuacji wzrostów, to jest właśnie ten zielony obszar. Mamy tutaj również fajną manipulację na interwale czterogodzinnym. Zobaczmy, jak to wygląda na godzinnym. Ok, mamy wycinkę stop lossów, mocny impuls i cena później sobie poszła w górę, czyli najpierw była wycinka. Akurat fajnie, bo to pokrywa się z strefą ze strategii mister Porady. Ja oczywiście użyłem strategii Smart Money do swojego tradingu, ale tutaj również posiłkuję się tą wiedzą, która jest dostępna na naszym forum, to znaczy strategią naszego tradera, który daje nam właśnie sygnały i staram się to implementować do swojego tradingu. Widzimy, że cena utrzymała się w tym trendzie wzrostowym, o którym rozmawialiśmy wcześniej i mamy fajne poziomy tutaj do ewentualnych kolejnych wzrostów. Natomiast negacja tego i wybicie tej linii trendu spadkowego, tej linii trendu wzrostowego, przepraszam, i powrót do tej linii trendu spadkowego poniżej tego poziomu będzie oznaczało nam fałszywe wybicie i kontynuację dalszych spadków, a na spadki jest bardzo, bardzo dużo miejsca, jeżeli chodzi o Ethereum, jest mnóstwo poziomów imbalansu do wypełnienia, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak Bitek będzie się zachowywał, czy zobaczymy kolejne wzrosty, czy zobaczymy jednak rozpoczęcie tego, na co większość osób czeka w tym momencie po realizacji zysków, czyli na spadki, po to, aby odkupić dalej Bitcoina i inne kryptowaluty. Bardzo ciekawy moment na rynku, bardzo ciekawy listopad się zapowiada oraz grudzień. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że ta analiza miała dla Ciebie wartość. Jeżeli tak, subskrybuj kanał, daj znać w komentarzu, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Pamiętaj, aby odezwać się do mnie po rabat, jaki dla Ciebie przygotowałem, jeżeli będziesz chciał, chciała dołączyć do naszego forum i razem z nami się edukować i zarabiać na rynku krypto. Miłego weekendu Ci życzę, widzimy się w niedzielę w podsumowaniu tygodnia. Niech Bitcoin będzie z Tobą.